Będzie film o Lusi i Hektorze.
Łapka.
Oto Lusia, a to jest Hektor.
No śliczna. Psia, że przekąszka.
Wiemy, że jest mnóstwo psiaków do adopcji, ale te potrzebują domu jak najszybciej. 3,5-letnia Sunia, która przed chwilą wróciła z adopcji, oraz półroczny Hektor, którego potencjał marnuje się w schronisku. Zobaczcie, po 5 minutach już ogarnął wady.
Jezu, super.
Oba psiaki są socjalizowane z ludźmi oraz ze swoim gatunkiem.
Jesteś psiowym psem? Psiowym psem.
Naprawdę chcą się uczyć i świetnie im to wychodzi. Koniec siedzenia na ławeczce, idziemy na spacer.
Marzenie. Hektor chodzi jak marzenie. A Lusia? Lusia też jest piękna, super. Biegać też możecie razem. <laughs> Ale fajny jesteś do biegania. Aczku, a ty też biegasz? Pokaż. Pokaż, jak biegniemy. Ło, proszę państwa. Drugi pies do biegania.
Zobaczcie ten cool spacer. No i teraz najgorszy moment, odprowadzenie psiaków do kojców. Dawno nie pękło mi serce w schronisku, ale to był ten moment. One muszą znaleźć dom, kochani. Muszą. Każde wasze udostępnienie to dla nich szansa. Szansa na nowy, kochający dom, na który zasługują.